Siema, siema, dzisiaj Liga Legend. Eee, tak, gram sobie Pyke'iem, bo to jest One for all, bo nie wiem, w LoL'a jakoś tylko tak gram, jak są te tryby takie, wiecie. One for all i tak dalej, bo rankedy to nie moja sprawa. Także co, z bomby Pyke, eee, o kurde, ubijają ich, a nie, dobra, <laughs> zginęli sobie. Mm, myślę, że będzie przegwizdane troszkę, ponieważ gramy na Mundo. No i no za ciekawe nie będzie, muszę <laughs> przyznać, to jest pewne. Nas będą cisnąć, tak, znaczy na razie to... Na razie to Pyke może wygrywać, tak? Na razie to Pyke może wygrywać. Ale potem co się będzie działo, to oni będą was wjeżdżać jak w masło. Po prostu i tyle. Ty chociaż? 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 Ej, bez kitu chyba ja go ubiję. Dobra, dawajcie, dawajcie teraz. Żebym trafił, żebym trafił, żebym trafił. Jest! Ubity, nie żyje. A, zabrał mi mój sojusznik. Dzięki, jesteś kolegą, naprawdę. Dobra, ziombal, ja się tu muszę wycofać niestety. Dasz sobie radę, nie? Potężny jesteś, potężny Pyke, chwila. Cyk, cyk, cyk. O, to ten. Jest potężny. Dobra, jestem na linii, halo, halo. Co to? No przestańcie we mnie tym rzucać! Popieprzyło ich. Pa. Pyk. No i mam gościa. O nie! Pyke, nie jesteś moim pomocnikiem. Uhu, zekrzone, ale pięknie. Ale pięknie się w ten, w czas strzeliłem. To było coś pięknego. Mm, dobra, już wrócę sobie mikrofon aż. Mi się obrócił dziad jeden. Dawaj go teraz. Dawaj tego, lecimy gościa. Z bomby. Z bomby go lecimy. Ściąg go pierwszy. Dobrze. I pyk! I łatwo! Nawet tak zlagowało trochę. Ale jest zawodowo. Jest. Jesteśmy zawodowcami tutaj na tym bajku. Ja i on. W ogóle nie wiem, czy się opłaca flat armor w ogóle składać. Chociaż tak na start. Jest ktoś u nich pod... Wszyscy idą pod tank. A, mają awka w ogóle. No. Niestety tak czasami bywa, nie? Wiesz, o co chodzi. Życie nie jest proste. No, mogłem z Q rzucić. Trzeba było. Ej, możemy ich ubić. Mamy już po szóstce. Dawaj. O! Nie ma tak łatwo, gościu. Dawaj ich, dawaj ich, lecimy ich. Ej, w sumie ubijemy tych gości. Pyk! Prosto. Teraz trochę tego jeszcze. No i pyk. I double kill. <laughs> Moje wszystko. cztery zero jak na razie. Także jest git. Jest git. cztery zero. On może mieć farmę, ja mam killa. I elo. I prosto. A nie trzeba było mi zabierać na początku killa. To jest jego wina własna. I teraz cała farma jeszcze moja, coś pięknego. Ty, w ogóle... <gasps> Za każdego killa dostaję podwójnie kasy. No bo on mi asyst... Czekaj, co? Czemu dostaję podwójnie kasy za każdego killa? Chyba że jak dwóch zultujemy we dwóch. Ej, to ma sens. Dawaj jeszcze jednego shielda. A, nie udało się niestety.
Zabrakło trochę, żeby pieniędzy zdobyć na żywot. E, dawaj, cofamy się, bo ja mam trzy koła. Cholera, ale nie wyszło. Najgorzej. Najgorzej na świecie poszło. Chciałem go wrzucić pod wieżę, a go wyrzuciłem tak naprawdę. Czy ja go tylko uratowałem. A jest, coś się dzieje? Coś się dzieje, halo, halo. Pięknie, pięknie, dawać go, dawać go na kleszcze. Dobrze. I w ogóle kto ma krwawienie? Aha, oni mają już kata wyzwanie. Dobrze, dobrze, że to kupują. Czyli w sumie ja nie muszę w takim razie. W takim bądź razie ja tego nie potrzebuję. Dlategoż wezmę Youmuu, buta i jeszcze jednego Dirka. To będzie genialne. Jest genialna strategia na wygraną. I na hak! Dawaj go, ej, podciągnij go. Kurczę, gdyby on współpracował ze mną, to by da... O, jest! Udało się. Udało mi się, jestem najlepszy. Jestem fantastyczny. Czy to nieprawda? O! Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Hit. Dobra. Przeżyję. Nice. Teamwork. Steamworkowane. Dostałem tyle kasy za to. Coś pięknego. Ta gra to jest coś pięknego. Jednak życie jest piękne. Jednak życie jest piękne, proste i idealne. pięć jeden trzy w lolu. To jest coś. To jest coś. O kurde, idzie do nas. Dziad jeden tutaj. Skurczybyk z mida. No właśnie, idzie. Ech, no niestety musimy się pożegnać. Ej, ty nie pójdziesz do mnie, prawda? Dobrze. Dobrze, że nie pójdzie do mnie. Przynajmniej jest przyjacielem. Zginie, ale jest jako przyjaciel. Mm, nie wiem, co by wziąć w sumie. Co na mundo się, na mundo się kupuje? Ty, wiem co kupię. Kupię tego. Mm, szepta kupię. Ostatniego szepta. Będzie dobre. Halo, kup się. Dzięki. Bo u mnie już trzy osoby mają wyzwanie kata będą. Co brali ten. Mm, czyli będzie healowanko ograniczone, a ja będę tym, co będzie po prostu tanki zbijał, nie? Mi się wydaje, że to będzie dobre. Dawaj go. Huh! A, złapany. Za ubranie. I pa, jeszcze dostaję tego agro od wieży, bo ma... Jak to się mówi? No i łatwo. Yy, ten, Sunfire'a ma. Nie, nie warto mieć na Pyke'a Sunfire'a. Normalnie. I wasn't even in range. No nie, spocz się, gościu. Lecimy pomóc. Lecimy tam pomóc. Mam R K. Dobra, pyk. Łatwiutko. <laughs> Łatwo. Jak można mówić, że I wasn't even in range, jak Mundo ma takie szerokie ręce, nie? Tak na... O kurde. Żeby R-ki sobie nie zmarnować. Dobra, doskakujemy. Trudno. Wolę już takiego killa niż R-kę sobie resetować yy, i żeby pozwolić mu uciec, tak? Wiesz, o co chodzi. No, osiem jeden cztery. Jest zawodowo. Może jeszcze skrzynka będzie po meczu, co?
Może jeszcze będzie skrzynka po meczu, kto wie. Kto tu jest? Dziesiąty poziom Mundo. Hmm, da radę, dawać go. Dawać dziada. Dawaj, masz heala, masz heala, gościu. Lecimy. O nie, nie doleciało! Chłopie, zrąbałem ja. Przepraszam. Dawaj go, dawać, klepiemy gości. <laughs> Ale oni są robieni, ty. Ale oni są robieni. To jest coś pięknego. Wiecie, to jest taki teamfight, że jedna osoba wchodzi, dostaje na twarz, wychodzi, wchodzi kolejna. Ej, to jest dobra taktyka. Zawodowa taktyka. O, patrzcie, kolejna walka. Kolejna walka. Oj! No i nie masz, gościu, pa, ja pomagam. Ja pomagam, asystuję i tu moja drużyna też jest. No i zawodowo. O, co się dzieje? Już jestem na akcji. Halo, halo. Co tu się dzieje? Witam. O kurde, nikogo nie trafiłem. No to nieźle poszło. Ej, dawać go, dawać go. Dobrze. Trzy trupy. Dwa trupy, sorry. Ale mogą być trzy. Może jeszcze kogoś polecić na trzy? Czy będą trzy? Nie, nie pozwolę na to. Ja będę... <laughs> A, chciałem mieć killa. Trudno. Ale widzicie, na tym to polega. To jest taki teamwork. Oni się w ogóle nie teamworkują, my tak. Wyciągamy jednego. Opa, wyciągamy sobie jednego. I pa. No i chłop już nie żyje. Już nie ma co zrobić. <laughs> Zawodowo. I tak my ich po kolei wyciągamy, a oni próbują nas wszystkich walnąć. O nie, a trzeba mu pomóc. No cóż, bywa i tak czasami, nie? Słabo, że w ogóle tylko można jednego cela targetować z Q, jak jest na blisko. To mi się akurat nie podoba w Pyke'u teraz. Kiedyś to był mocny czempion. No i dawać go i wyciągamy gościa, no i nie ma. No i nie ma gościa. No i łatwiutko. <laughs> O, Holender. Ale mi uciekł dziad jeden. Co? Ale go ubił. Dawać go, dawaj, stun, stun, stun. Dobrze, i ja uciekam, ja uciekam. I uderzam. Uciekam i uderzam. No i łatwo, mamy to. osiem, jeden, trzynaście. No i zawodowe staty. Ten Pyke jest broken. O kurde, cześć Mundo. Papyk? O kurde, i zabrałem mu przynajmniej. O to chodziło. Bo czasami nie, nie trzeba jakby przeciwnikowi ten... przeciwnika ubić. Tylko czasami trzeba przeciwnikowi utrudnić, tak? E, to nawet się nie przydam, bo nic. Sobie dają radę chłopaki. Kupię sobie też szybko biegaczki buty, bo one są fajne. A one są fajne na Pyke'a, bo on właśnie tak wchodzi i wychodzi z teamfightu, a jak będą sto piętnaście movement speeda ten, poza teamfightem, no to wiecie, to jest jednak coś. O! A teraz się w ogóle nie poruszam i to jest problem, ale mam ucieczkę. Także to jest git. Pa, mam go, mam go, jest, złapany. Cyk, ubity. Teraz ucieczka troszkę.
Ucieczka? Teraz go złapałem. Teraz znowu, o kurde, ucieczka, Holender. Cholera. Proszę pomocy, pomocy! Nie! <laughs> Chciałem, dobra, chciałem za plecy, ale dobrze, mamy to, tak jest drużynowo. Drużynowa gra. Coś pięknego. dziesięć kili. Lecimy po wina. Lecimy, to już nie ma nawet co gadać, że nie będzie wina. Nieważne co byśmy zrobili, mi się wydaje, że to jest win. O cholera, jest blisko śmierci. Ale dobra, na luzie. Na luzie, ej. W sumie oprócz mnie i tego gościa i tego i tego, a nie, <laughs> dobra, w sumie tak wymieniać to czterech już wymieniłem. E, wszyscy mamy dobre staty. Tylko jeden zginął cztery razy, tak to my po jednym. To osiem do trzydziestu dziewięciu. Z kiedy pikniesz Pyke'a na tym, na One for Allu. Miał być Darius w ogóle. Miałem taki pomysł, ale Pyke też gin. O, halo, walka, walka. Walka raz, dwa, trzy. Walka raz, dwa, trzy. Dawać ich, dawać raz, raz, raz. O, no czemu ich przerzucasz, gościu? Co ty jesteś? Ja nie wierzę. Abym miał reseta. Miałbym reseta wtedy. Gdybym ich nie przerzucił. Tak trochę no... No dobrze, też po... Nie, ja nie przerzuciłem akurat. Ja dobrze zrobiłem w tym momencie. No i zawodowo. Mamy to. Czasami to przerzucanie jest takie, wiecie. No nie za bardzo. Takie utrudnia niż... O kurde. Utrudnia niż ułatwia. No i nie dogonisz mnie, gościu. No i co ty sobie myślisz? Co ty sobie wyobrażasz? No o, ale spredyktowany! Ale spredyktowany! O cholera. A teraz zwaliłem. Chciałem jakby go zestunować jeszcze. O nie, chyba ten też ginie. Proszę nie. Zostań, przeżyj. To sam. Jezu, jeszcze mniej. Uff, ale ograł. Myślałem, że on zginie. Tak szczerze. Nie wierzyłem w mojego teammate'a. Dobra, we dwóch tu są brani w kleszcze, po prostu śmierci, w szpony śmierci. Patrzą w oczy kostusze. Jezu, jak nie, nie lubię ich, po prostu mi wyrzucają cały czas gościa z erki. To jest niefajne. To jest mega niefajne. Niefajna sprawa, nie polecam tego robić. Dobra, bracia Pajkowie, teraz musimy ubić ich wszystkich. O cholera, nie trafiłem sobie. No to mamy problem. No to mamy problem. On jest już takim tankiem, że go już raczej nie wiem, czy ubijemy w ogóle we dwóch. To już jest problem lekki. Chociaż, chociaż, chociaż. Ty, mamy gościa, dobra. Dobra, ładnie, ładnie. O cholera. To mamy problem. Mamy teraz problem w tym momencie. Ja nie wiem, czy my to wygramy szczerze tę grę. Pyk. <laughs> Łatwo. Ej, dobra, w sumie tak, tak się bijąc z nimi, tak oddzielając od siebie, to jest jeszcze szansa, szczerze mówiąc. Na przykład to jest nas trzech, czterech w sumie.
Chyba nas czterech jest, bo kolega się właśnie zgubił jeden. <laughs> I mamy to, nice. I pyk. Nie, wybił nam. Ale dobra, mamy to, nice. Koniec gry chyba, co? Nie, w sensie nie spuszujemy tego do końca, ale mam nadzieję, że się poddadzą chłopaki z przeciwnej drużyny, bo mi się tego nie chce grać, a boję się, że late'a możemy przegrać. Tak szczerze mówiąc. Jednak jest ten strach. Jednak jest strach przed late'em, więc lepiej to spuszować i skończyć. E, nie skończymy tego, ale... Chociaż! Tak na upartego nie, nie skończymy tego, nie ma szans po prostu. Więc tu nie ma opcji. A ja sobie zrobię coś takiego i spuszczę sobie bota, co? Będzie dobry pomysł. <laughs> Ale ucieczka, ty. Jak się zamyśliłem troszkę, ale tu robię ucieczkę życia po prostu. <laughs> No, dawaj, dawaj gościu. No dawaj, spróbuj mnie dogonić. Ej, on ich to skończy! Im to bazę skończy! Bez kitu. Oni takiego głupa teraz odwalili, że to szok. Już im bazę prawie spuszowaliśmy. <laughs> Miniony im spuszowały. Chłopy nas goniły przez pół mapy. Pozdrawiam. O kurde, to wygląda ciekawa sytuacja. A, dobra, już ubił. Był pierwszy. Ja w ogóle mam full builda. Nie ma goni. Ja tak. Także fajnie, fajnie. Chodź, spuszczamy sobie bo, e, topa, gościu. Dobra, lecę tu, pomagam. Halo, halo. Dzień dobry, co tu mamy do roboty? Co tu mamy ciekawego do roboty? Dawaj go, hops! I pyk. No i nie żyje gość. I tutaj sobie skaczemy. I nie żyje. <laughs> No i łatwo. Myślałem, że w ogóle go ubiję. Myślałem, że ma mniej. Tak nie popatrzyłem, ale git. dwadzieścia dwie asysty. Coś pięknego. Ja bym to po prostu skończył z bomby, wiecie? To jest idealny moment na skończenie gry. Tu jeszcze go tak pyknę sobie. O kurde. Ale gość ma trzysta I Q. <gasps> Nie! Proszę nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No i se nie żyje, ale ucieknę. Patrz, pa, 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 pa. Nie przyciągaj go, proszę. Dobrze. Całe szczęście miałem D ten. Anioła stróża. To jest coś pięknego. Coś pięknego ten item. Dobra, jedna rzecz, którą musimy zrobić, to jest skończyć tę grę. Tak po prostu, z bomby tam wlecieć i skończyć grę. Ubijemy ich tutaj. Raz, raz. Pyk, pyk, pyk. Ubity. Co? Ale się wyleczył. Dziad jeden. Dziad jeden. Skurczybyk. Dziad skurczybyk. Pyk. Dawaj, gonisz mnie? Gonisz mnie, mundo, czy nie? Czemu mnie nie gonicie? Halo? Chłopaki. Baza wam się niszczy. Możecie mnie pogonić. Hops. No dawaj, dawaj, chodź za mną, chodź za mną. Chodź za mną, chodź za mną. Dobrze. <laughs> Hehe. No i frajerowy. O nie, ja sfrajerzyłem teraz. I teraz ja sfrajerzyłem. Nie, ucieknij, proszę, Pyke! Pyke! Błagam, błagam.
Jest! Chyba ucieknę. Nie! Było blisko. Będzie, będzie. Jest! Uciekłem! Uciekłem! <laughs> Nie wierzę w to, co się dzieje. Nie wierzę w to, co się dzieje. Myślałem, że sobie zginę głupio. To jednak zawodowo przeżyte. Zawodowo przeżyte. Dawaj go. Ubiję jeszcze kogoś. Albo nie. Albo nie ubiję. O cholera. Ty! Łatwo. Z frajerami tak to jest. Z frajerami tak to jest. A oni są robieni. Jak takie głupki najgorsze. Ja cię... O kurde, dobra, se zdechnę chyba. Chyba se zdechnę, albo sobie nie zdechnę. I pyk. I kolejny, jeżeli do kolekcji. No i do kolekcji kolega. <laughs> Ale oni są robieni. To jest po prostu szok, niedowierzanie, co się dzieje. Ale się dzieje, ale się dzieje akcja. O Holender. Chyba sobie zdechnę, co? Nie, nie zdechnę. Łatwo. Ale mam lagi! czterdzieści osiem F P S-ów! Pierwszy raz chyba w LoLu miałem czterdzieści osiem F P S-ów, o cholera. Co tu się dzieje? Jest taki rozpierdziel. I bez kitu, mój komputer aż nie wyrabia z tego wszystkiego. To nieźle. To niezłe pięćdziesiąt F P S-ów. To jest tyle minionów i tyle rzeczy. O cholera. Nie, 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 nie zginę. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji na teraz. Nie ma takiej opcji. Prosto. Prosto koniec. Tyle. Siema. Yo.